Przyjrzymy się dzisiaj nieco stylom powierzchni oraz związanymi z nimi typami rysunków. Na początek, o czym w ogóle mowa? Weźmy sobie ścianę. Ściana, która ma pewne swoje tutaj parametry, ale skupimy się na stylu powierzchni. Na ten moment włączę tutaj dla warstwy nośnej zwykłe kreskowanie, albo zwykły wzór, albo zwykłe wypełnienie oraz izolacja niech będzie stylem powierzchni. Tutaj fragment ściany. I chodzi tutaj o to, że jeżeli będziemy zmieniać coś, co nazywa się typem rysunku na dole ekranu, to styl powierzchni może być zależny od tego typu rysunku. Natomiast tak jak widać, zwykłe kreskowanie już nie. Dlatego tutaj też ustawię styl powierzchni jako kamień. O, oraz jeszcze niech będzie tutaj słup, który również ma styl powierzchni przypisany jako żelbet. Czyli widzimy, że tutaj możemy sobie teraz regulować, jak wygląda taki styl powierzchni. Dlaczego jest to przydatne? Jeżeli teraz przejdę na przykład do arkusza, to w arkuszu mógłbym umieścić te elementy. Obok właściwie niech będą znajdowały się dokładnie te same obiekty i pierwsze okno na przykład niech będzie oparte o typ rysunku projekt budowlany, a drugie przykładowo o rysunek zbrojenia. Dodatkowo rysunkowi zbrojenia moglibyśmy na przykład warstwami, jeżeli takie były tutaj poprawnie zdefiniowane, no na przykład wyłączyć izolację. Dostajemy faktycznie rysunek do zbrojenia oraz rysunek taki może architektoniczny. Tutaj styl powierzchni dla żelbetu jest zielony, można go wyłączyć, zaraz sobie zobaczymy, gdzie to zrobić. Natomiast w sumie dosyć dobrze też to wygląda na wydruku. Jeżeli mamy tutaj czarno-biały wydruk, to taki żelbet też całkiem sensownie wygląda. Edycja stylów powierzchni typów rysunków. To znajdziemy, jeżeli przejdziemy do narzędzia definicje i tutaj styl linii, tym zajmiemy się może kiedy indziej. Styl powierzchni, typ rysunku. Styl powierzchni, no to weźmy na przykład, że tutaj był żelbet, mieliśmy również kamień oraz izolację. Ja może włączę teraz jednak typ rysunku, niech będzie projekt budowlany. No i zobaczmy, że dla na przykład żelbetu na projekcie budowlanym jest tutaj podmiana na wypełnienie kolorem zielonym. Dla natomiast kamienia kolorem czerwonym, dla izolacji żółtym. Ale jeżeli byśmy włączyli na przykład typ rysunku, weźmy tutaj do pozwolenia na budowę przykładowo, izolacja 301 jak izolacja, żelbet 311 kreskowanie zwykłe. Czyli gdyby tu przejść na dole do pozwolenia na budowę, no to mamy na przykład zwykłe kreskowanie.
I teraz na bardziej może takim praktycznym przykładzie, jak utworzyć może własne elementy, jak je edytować. Weźmy beton komórkowy, którego tutaj w bibliotece chyba nie znajdziemy takiego dobrego przedstawienia. Czyli niechby ta ściana była zbudowana z beton komórkowy. Pasowałoby wybrać styl powierzchni beton komórkowy, no ale takiego tutaj nie mam, więc utworzymy styl powierzchni beton komórkowy. Ten beton komórkowy niech będzie zależny od typów rysunków na dole, od tych, które są, lub dodatkowego, który sami utworzymy. Czyli przechodzę do narzędzia definicję tego samego obszaru i tu widzimy beton komórkowy brak, więc utwórzmy nowy styl powierzchni o nazwie beton komórkowy. Możemy tutaj potworzyć też sobie grupy, ale tego nie będziemy wykonywać. Jest na samym dole jedynka. Pewnie można to przesunąć na górę. OK. Beton komórkowy mamy do dyspozycji na ten moment tylko istniejące typy rysunku, ale też wykonamy swój typ rysunku do tej listy, dodając na dole typ rysunku i typ rysunku, no tutaj będzie to po prostu nowy typ, aby nie kombinować. Również możemy potworzyć własne grupy. OK. Beton komórkowy, niechby na nowym typie rysunku był tu użyty wzór. Tylko że takiego wzoru dobrego nie znajdziemy, ale na razie zastępczy niech będzie o numerze 8. Na tym nowym typie rysunku żelbet niechby był przedstawiony na razie tak jak te standardowe, czyli 313 tutaj wprowadzę jest. Mamy też tam izolację, izolacja jest 301 używane kreskowanie też niech będzie 301, 301. OK. Beton komórkowy może też niech dla porównania na projekcie budowlanym niech będzie miał inne przedstawienie, może faktycznie wypełnieniem ten beton niech będzie taki bardziej pomarańczowy dla odróżnienia od tego kamienia. Czyli mielibyśmy sytuację następującą. Projekt budowlany. Mieliśmy tu faktycznie na razie takie przedstawienie, no ale też nie zmieniliśmy jeszcze w ścianie stylu powierzchni, czyli beton komórkowy. Jest. Więc na projekcie budowlanym faktycznie beton komórkowy jest pomarańczowy, a na naszym nowym typie rysunku jest przedstawiony jako taki wzór. Gdybyśmy chcieli teraz jednak podmienić ten wzór, który, jeszcze tu zwrócę uwagę, jest wybrany jako styl powierzchni, który to styl powierzchni jakby zaciąga nam poprzez Typ rysunku, nowy typ, ósmy wzór. Ale my chcemy tutaj własny wzór zaciągnąć. Tu jeszcze zwracam uwagę na ten mały przycisk, który pozwala nam na skalowanie późniejsze też wzoru. Właściwie może sobie jeszcze do tego wrócimy. Pasowałby nam taki nowy wzór, który przedstawiałby beton komórkowy, więc narzędzia, definicje, wzór, utworzymy własny wzór. Wzór pod numerem niech będzie 10. Będzie ten wzór się nazywał, faktycznie na dole tam wprowadzam beton komórkowy. Mamy taką kratkę jednostkową, którą trzeba wypełnić jako wzór. Ta kratka ma obecnie wymiary, tu sprawdzimy 1000 na 1000, niech zostanie. I wprowadzę tutaj kilka linii. No, będzie to trochę może niezbyt precyzyjne w tym miejscu, ale myślę, że wystarczające na ten nasz cel. Jest linia przekątna, która będzie równolegle odsuwana o 200. Tutaj na prawo ilość 8, może nieco za dużo, ale zaraz to naprawię. Te linie będą w tym miejscu, już widać, że niektóre są tu niepotrzebne, na pewno ta również jest niepotrzebna. Linie wprowadzone będą jednak linią przerywaną rysowane. I też pasowałoby je przyciąć, to może przez szkic, modyfikację, utnij między elementami. Oj, tutaj, moglibyśmy to przeklikać, no ale tu program nie chce dociągać tej linii do żółtej kratki jednostkowej, więc obrysuję ją prostokątem. I jeszcze raz utnij między elementami, to jest do wyczyszczenia. Tu, tu i tutaj. Aby to wyglądało jeszcze jak beton komórkowy, niech będzie kilka małych okręgów wprowadzonych trochę losowo. Pewnie można by to zrobić ładniej. Wyjdzie dopiero w testach, jak to wygląda. Może tutaj i jeszcze w tym miejscu. Jest. Tu jeszcze zaznaczę tę linię obrysowującą i ją usunę, bo też taki będzie później rysowany prostokąt, a tego nie chcemy. Escape'em wychodzę, zapisuję ustawienia wzoru. Narzędzia, definicje. Wracam do ustawień typów rysunków i beton komórkowy jednak na nowym typie niech będzie zamieniany no już naszym betonem komórkowym, tutaj ładnie narysowany. Jest. A co tu jeszcze można zwrócić uwagę? Skalowanie właśnie. Jeżeli będę skalował ten wzór, to skalują mi się tylko przykładowo te linie, a już nie kółeczka. To będzie właśnie możliwe do ustawienia w definicjach typ rysunku i beton komórkowy, gdyby przejść do tych ustawień, możemy powiedzieć, że on się ma też skalować w całości. OK, OK. Coś to znikło, ale pewnie dlatego, że jest to może za duże, może za małe. No jest to za duże. Jest to znacznie duże, więc albo tę kratkę jednostkową narysujemy mniejszą, ale w tym miejscu też z pomocą przyjdzie nam to skalowanie, czyli w definicjach jeszcze raz przechodzę i beton komórkowy niech będzie w tym miejscu, jednak on tam był za duży, więc razy 100 może, tylko w drugą stronę. Niech to będzie podzielone i wtedy na przykład na skali 1 do 100 mamy ładne przedstawienie betonu komórkowego. Pewnie można to zrobić troszeczkę ładniej, trochę lepiej, ale taka jest ogólna idea. Czyli mamy teraz sterowanie naszym nowym wzorem za pośrednictwem stylu powierzchni na tej liście według konkretnego typu rysunku, nowy typ, użyty wzór 10, ale na innym oczywiście projekcie budowlanym, czyli innym typie rysunku, ten styl powierzchni może używać już nie naszego wzoru, ale może wypełnienia. Wtedy możemy w tym miejscu na dole zmienić sobie przedstawienie z własnymi definicjami. I oczywiście to samo zobaczymy w arkuszu, to znaczy jeden rysunek może być oparty o projekt budowlany, niech będzie. Mamy rysunek zbrojenia, też dobrze wygląda. Tu jeszcze może tak nawiasem, gdyby nie miało być tego zielonego koloru, to przechodzę do definicji i żelbet na rysunku zbrojenia brak. Wtedy brak żadnych wypełnień. Ale w naszym nowym typie, gdyby skopiować tę rzutnię, nowy typ, OK, mamy przedstawienie betonu komórkowego, trochę może za grube, można by te linie cieńszymi liniami narysować te elementy.